Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Dzisiaj mam rzeczy po 3 zł z jednym wyjątkiem, bo za tą bluzę dla mojej mamy zapłaciłam 5 zł, ale ona jest naprawdę taka gruba, porządna. Pokażę Wam ją, pokażę Wam te rzeczy na sobie na przebitkach. Zobaczycie, jak one leżą, także taka bluza. Myślę, że całkiem ok. Ona jest bawełniana w 90 iluś tam procentach, mi się wydaje, bo to nie było 100% bawełny. Teraz Wam dokładnie powiem. Tak, 80% bawełna i 20% poliester. Całkiem fajna taka cieplejsza bluza. I reszta rzeczy już jest po 3 zł i są chyba <laughs> fajniejsze niż bluza, bo są sukienki. Dużo sukienek. Tutaj taka z długim rękawem z Zary. Bardzo ładny zielony kolor. Nie wiem, na ile zielony kolor łapie dobrze moja kamera, bo często ma z tym problem. Ale tak jak patrzę w podglądzie, myślę, że całkiem <laughs> ok. Widać właśnie. Bardzo lubię zielony kolor. Taki ciemnozielony właśnie. Nie ma za dużo ciuchów w tych kolorach, mam wrażenie, w sklepach. Także cieszę się, że udało mi się ją trafić. Zdecydowanie będzie nie na teraz, tylko na jesień, taka dłuższa. I zdecydowanie to jest taki grubszy materiał, także ona powinna być dosyć ciepła. No ogólnie jestem z niej naprawdę zadowolona. Mam nadzieję, że będzie mi się ok nosiła. Kolejna rzecz jest to taki top, który wzięłam dla mojej siostry. Taki zwykły, błękitny. Taki wiecie, leciutki, typowo właśnie letni top. Materiał, niestety metka jest wycięta, także Wam nie podam, ale myślę, że jest całkiem ok i powinien jej się sprawdzić. Kolejna rzecz jest to sukienka z wiskozy. To jest rozmiar dziecięcy, ale myślę, że powinna być ok na moją siostrę, bo ona jest taka luźniejsza i dłuższa. Wygląda całkiem fajnie, biało-czerwone paski. Na pewno będzie bardzo, bardzo wygodna na jakieś upały, bo to jest taki przyjemny materiał. Kolejna rzecz jest to sukienka, którą wzięłam dla siebie. I nie wiem, czy ona nie będzie na mnie za szeroka, bo to jest MK, to jest jeszcze taki dosyć szeroki fason, oversize'owy, ale wiecie co, tak mi się spodobała i to jest w 100% bawełna, taka typowo jesienna. No przymierzymy i zobaczę, jak to wygląda, bo już to widzicie na przybitkach, ja jeszcze nie mierzyłam. Mam nadzieję, że ok, że to ujdzie, bo naprawdę mi się podoba ta sukienka i materiał jest bardzo, bardzo przyjemny i ten kolor mi się strasznie podoba, taki typowo jesienny. Będzie super na jesień. Kolejna rzecz jest to taki top wzięłam na mojej siostrze, jest w 100% bawełniany, też zdecydowanie na jesień, bo to jest taki gruby, bardzo gruby nawet materiał, bym powiedziała. Tu widzę, że jakieś takie plamy <laughs> wygląda, jakby miał na zdjęciach, ale to po prostu się odgięło od tego, że wisiał trochę <laughs> długo na suszarce. Kolejna rzecz jest to taka sukieneczka dla mojej mamy. To jest w 100% wiskoza, taka grubsza, granatowa. Też zdecydowanie wygląda jakiś taki jesienny haul, <laughs> mam wrażenie tym razem. Mama powinna być z niej zadowolona. Całkiem okej ta sukienka jest. No ale takie jesienne, tak jak przeglądam to teraz, to zdecydowanie jesienne.
I tak, wzięłam taką, nie, to jest tunika, sukienka dla mojej mamy, bo to jest rozmiar 42. Ale tak sobie pomyślałam, czy ona by nie wyglądała na mnie ok. Wiecie co, przymierzę, pokażę Wam na przebitkach, bo bardzo mi się podoba. Może właśnie będzie wyglądała jako taka oversize'owa sukienka. Dajcie znać, co myślicie, jak ona wygląda na mnie, bo tak jak ją oglądam, naprawdę mi się podoba. Może właśnie sobie zostawię. No i ostatnia, nie, przedostatnia, jeszcze mam dwie sukienki. To mi się naprawdę udało, tutaj tą, bo ja uwielbiam takie właśnie małe czarne, takie troszeczkę to jest trochę rozkloszowane. Materiał też jest taki ciężki, nie jakiś super przyświtujący, także fajnie, nawet na jakiś, jak będzie ciepło, jakiś wiatr i tak dalej, to spokojnie to będzie się trzymał, to jest naprawdę ciężki materiał. Także fajnie. No, naprawdę podoba mi się ta sukienka, mam nadzieję, że będzie fajnie na mnie się układała. No i ostatnia to taka czerwona. Ta jest zdecydowanie jesienna. Bardzo lubię czerwony kolor, także nie mogłam jej nie wziąć. Lekko rozszerzane tutaj rękawki z takimi rozcięciami. Całkiem okej, moim zdaniem. No i czy kolor bardzo lubię czerwony, głównie ze względu na kolor ją wzięłam. Zdecydowanie też jesienna rzecz. No i to cały mój haul. Dajcie znać, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Dajcie znać, jak właśnie, czy to się <laughs> nadaje na sukienkę dla mnie, czy jednak widać, że jest trochę szeroka, bo nie wiem, bardzo mi się podoba i tak mi się wydaje, że może jako taka oversize'owa całkiem okej to wygląda. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!